Dzień doberek. Witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem na, mo na mopie. Kieruję się w stronę Wieruszowa do yy, mistrza Corsira. Pogoda jest piękna, mróz tęgi. W nocy miałem minus szesnaście yy, w Lwówku Śląskim. Tu zajechałem na mop, a tam wszystkie kible i pisuary pełne, zamarznięte. <laughs> Także coś fajnego. Jadę do Corsira, bo raz, że muszę wymienić olej, a drugie na nauki, no i przejrzeć solary przy okazji. A jeśli chodzi o nauki, to chcę po prostu się nauczyć już od A do Z montowanie i te wszystkie inne yy, pierdółki potrzebne do, po to, żeby wystawić na YouTubie. Także mam trochę yy, pracy <laughs> umysłowej i fizycznej też. No, widzimy się później. Mam sto sześćdziesiąt kilometrów jazdy do mistrza Corsira, ale to robię na dwa etapy. Jeszcze podjadę ze sto kilometrów. Jutro mam do południa się do niego zgłosić, do mojego nauczyciela. Także jest trochę jazdy. A mróz już chwyta. Ile postałem pół godzinki na mopie i już łapię. Niedobrze. Dostałem taką ładną karteczkę, ale przed, zanim to dostałem, miałem odwiedziny. I tu mam pozdrowienia od Łysego z Kamisa i Nataszy. Oglądamy was wszystkich. Aha, oglądam was wszystkiego najlepszego w nowym, ro- nowym roku. Nawzajem. Miło mi się takie laurki dostaje. Kiedyś pamiętam się takie coś, jak mały byłem, to takie coś się dawało komuś czy coś. Miło. Dzięki jeszcze raz. Wszystkiego naj. Właśnie wjeżdżam do mistrza. Ale tu ciasno jest.
Ale mistrza nie ma. Ktoś pukał do moich drzwi. Mistrzu, mistrzu Jedi.
Zapraszam, bo jest minus ileś stopni. Trzeba napalić w środku.
Ciepło jest. No co ty?
A daj spokój z takim ciepło.
Dzień dobry. Szacun.
Zimno, a nie ciepło. Zobacz, jak tu jest ciepło.
Kultowa Mazda jest. Widzi, widzę, że ją jeździ. No i Ducato. Pewno tam nic nie jest zrobione, ale chyba mróz był. A to jest w całej okazałości Turas.
Która?
Długo, długo, długo jeszcze nie pojedzie. W tej zimę na pewno nie.
Tak, dziś, on dzi dzisiaj będzie składane, jutro powinien jeździć.
Na sto procent?
Znaczy odpalać.
Aha, no to, to rozumiem.
Jeździć nie, ale odpalać tak.
I co tu mamy?
Co? Lista rzeczy do Turasa.
To, to jest wszystko do Turasa, tak?
Tak.
A jeszcze te przerwy to tam dopisać trzeba pewno będzie.
Bo to jest podzielone na sekcje. Wydech, dolot i wnętrze.
A ta broda to prawdziwa?
Nie, sztuczna.
Tak jak ci mówiłem kiedyś, pamiętasz?
Pamiętam.
Właśnie mistrzu uczy mnie. Właśnie u mistrza Corsira byłem i odcinek ten, co teraz yy, nagrywam, i ten poprzedni jest od A do Z przeze mnie zrobiony. Także już jestem mistrzem, podobno. No już jest słońce coraz niżej. Trzeba uciekać stąd. Zostawię mistrza mojego, nauczyciela, i jestem na jutro umówiony u mechanika, będę zmieniał olej i inne pierdółki. Znaczy się tam nic, nic yy, ważnego. Korsirek pali węglem. Nie, nie szkoda ci?
Trzeba było się, trzeba było się przeprosić z kozą, no co zrobić, widzisz, Webasto się już chłodzi, wyłączone.
No to teraz jak będziesz miał streama, to koza ci będzie płacić.
Emerytura.
<laughs>
Koza. Nie, koza dobra rzecz w garażu, bo można sobie polegać na tych wszystkich webastach, ale jak przyjdą porządne mrozy, to trzeba węglem dowalić. Inaczej.
Niestety. I ogól się.
Co? Tadziu?
No.
Jak tak można?
Przyszłem podziękować mistrzowi.
Proszę bardzo.
Dobrym uczniem jestem?
Cała przyjemność po mojej stronie, panie Tadeuszu.
Pojętny. Czy jestem pojętnym uczniem?
Pod kamerę powiem, że tak.
O ty. No, to trzymaj się.
Żeby nie było. Do zobaczenia. Gdzie jedziesz?
O, tajemnica służbowa.
No właśnie, przecież jutro też tu będziesz.
Jakbym ci powiedział, musiałbym cię zlikwidować.
O kurde, lepiej nie, lepiej nie.
Jest godzina. W tej chwili jest siódma, pół do ósmej. Muszę trochę poczekać, bo mechanik, do mechanika jadę, wymienić olej i tam coś jeszcze może popatrzę, uzupełnię wodę i te i inne tam zobaczę, jak solary wyglądają. Ten film, jak już mówiłem, który oglądacie w tej chwili, jest całkowicie w stu procentach zmontowany przeze mnie. Od A do Z. Montowanie, wszystko, ustawianie ikon i tytułów, to wszystko ja osobiście zrobię, oczywiście z pomocą, yy, nie tyle z pomocą, co najpierw nauczył mnie Corsair. No. Odnośnie pytań yy, w ostatnim filmie. Dużo się pytacie, jaką mam temperaturę yy, w tym aucie. W tej chwili jest chyba minus dwanaście, czy coś takiego. Rano wstałem po szóstej, yy, po szóstej, szósta dwadzieścia. I nie, nie czułem żadnego zimna czy coś. Nie, yy, w ogóle nie było grzane i do tej pory jest ta sama temperatura. Pokażę wam. Tylko bez hejtu proszę. Sami zobaczcie, jaka temperatura, może widać. Jak to mądry człowiek powiedział kiedyś, jak jest minus pięć i nie wiatru nie ma, to jest ciepło. A ja co dopiero jak jest powyżej ośmiu, to jest gorąco. Jak nie wieje oczywiście. No, bo nawet jak jest piętnaście stopni plus, a wieje wiatr, to jest zimno. <laughs> No, co poza tym? Jak porobię to, co mam porobić u mechanika, będę się udawał tam, gdzie jest cieplej w Polsce, bo znowu jakieś fale mrozów na, na, nadają. Ale to zobaczymy. No już dzisiaj ostatni dzień chyba ma być tak zimno, potem już coraz mniej, coraz mniej. Więc czekam. No, to by było na tyle relacji z dzisiejszego poranka.
Właśnie oglądam jakiegoś odyńca seniora czy coś takiego. Co on to robi? Szuka w takie, w takie mrozy? A nie, to kurde, to jeszcze było ciepło chyba. <laughs> I jadąc do warsztatu muszę jakieś zakupki zrobić. Mineralne i pieczywko. Szybkie zakupki. Mineralna, czekoladka gorzka, mleczko i trochę maszketów. Trzeba coś <clears throat> kalorii złapać. Mechanika jeszcze nie ma. Muszę poczekać, bo jest gdzieś. Ma pracę, pracę w trasie. A co to za jedni? A kto to? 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 Atakują mnie. Ojej, ja boję się, boję się. <laughs> No, dosyć. Chodzę tak <clears throat> koło tego mojego wehikułu czasu i patrzę. Normalnie ktoś tu mi dziurę zrobił. Nie wiem, o co chodzi. To świeże. Ja pierniczę. Ciekawe, jak tam z tamtej strony. <laughs> Ogrzewanie właśnie włączone, para leci. Rano miałem taki sopel tutaj, bo to mróz, a to jest para wodna, to szybko łapnęło. Tutaj nie widzę żadnego sabotażu. Tu może być, ale tam, kurczę, normalnie jest. Ktoś jakby walnął czymś. To jest świeżutkie, kurczę. Ha. Nic, trzeba będzie to za załatać, bo tu woda wejdzie do środka i popłynie na dół. Przyjechał mój mistrz. Ja, pomarańczowa kamizelka.
Tak jest.
Witam mistrza.
Witam, witam pana. Co tam będziemy robić?
No, jak zwykle, olej trzeba będzie wymienić.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Warsztat się otwiera i będzie wjazd. Auto już odpaliłem, żeby nie szarpało w razie czego. Ej, a ten pieniek nie będzie przeszkadzał?
Trochę będzie.
No. W garażu ja nie wjeżdżam. To jest robota mechanika. Aha.
No i na miejscu jest. Mam taki mały problemik. Lekko mi przecieka gdzieś z dachu i to idzie po kablach tutaj, z tych kabli, ale to mam kurde elegancko zabezpieczone i nie wiem, o co chodzi. Trzeba będzie coś, jeszcze raz tu ma, mam taki środek, to jest guma w, w sprayu i popsikam tutaj, obczyszczę, żeby to bardziej uszczelnić. No zobaczymy, co to wyjdzie. Albo op-, opryskałem po bokach jedną warstwę, za chwilę, za dziesięć pół godziny jeszcze raz to zrobię. To jest ten filtr. I już jest dobrze za-, zategowany. <laughs> Dobrze, żem przyjechał. Następnym razem przyjadę trochę wcześniej. Przy okazji filtr powietrza też jest wymieniony. Chociaż ten jeszcze nie był taki, taki, ale no już najwyższy czas. Trochę lepszy filtr jest dany. Olej wymieniony na taki trochę lepszy. osiem litrów wchodzi. Resztę, bo tu jest dziesięć litrów, resztę biorę na dolewkę, bo i tak muszę za każdym razem, zanim się to rozejdzie, to trzeba będzie dolać. Robota skończona u mechanika, czas jechać. Kieruję się w stronę granicy czeskiej. A tak dokładniej to chcę zobaczyć w końcu ten zamek Czocha. Z poszukiwań nic chyba nie będzie, bo wszystko jest zamrożone i to jest łażenie bez sensu. Po prostu filmy będą takiego zwykłego życia w wanie, mocium panie. Jadę teraz zatankować i jeszcze z dwie godziny podjadę, jak zwykle powoli, i wtedy zatrzymam się gdzieś na przystanku na noc. Tankujemy trzy dwadzieścia siedem. Dobrze jest. Ponad trzydzieści litrów powinno wejść, tak mi się wydaje.
O, trzydzieści jeden. Do pełna. Jestem na trasie i zatrzymałem się na wieczór. Już nigdzie nie jadę. Jestem na jakimś mopie. W ogóle dzisiaj prawie nie grzałem. Mam siedem i pół stopnia. <laughs> Ktoś by się pytał. Kawusia, odpalam piecyk i zostaję tu na noc. To robimy kawkę. Ojej. Zaraz rozpalę w piecu i będę grzał. Rano pewno będzie taka sama temperatura, ale to mi nie przeszkadza. Jakby ktoś chciał wiedzieć, już się przyzwyczaiłem. Puszczamy gaz. Ach, gdzie tu jest jakaś... No, w końcu. Mam lekki katar, ale to mam zawsze. No, jak się zaparzy, to się włączę. Mam nadzieję, że widać. Kawusia gotowa, zaparzona. <clears throat> Lejemy. Już tam widzę jednego takiego gościa starszego, który ogląda, jak ja robię kawę i się ze mnie nabija normalnie. <laughs> Nieważne. Byleby była ciepła i pachniała kawą. Aż takim koneserem to ja nie jestem. Ale na noc muszę osłonę zrobić, bo rano nie do, nie do szyby nie doczyszczę. <laughs> No, kupiłem specjalnie taką dużą tą, żeby na całą szybę starczyło. I jest. No, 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 spokój, spokój, spokój. O, i druga taka sama. Jeszcze w środku jest, mogę złapać to. O, muszę poprawić, trochę na dół dać. I tu złapię tą wycieraczką.
Okej. Mocno wieje. Dobra, jeszcze w środku złapię. Jestem w miejscowości Luboradz. Tu takie coś po drodze spotkałem i się po prostu zatrzymałem. Z ciekawości, co to jest, bo nie było zaznaczone w ogóle, czy to pałac, czy to zamek, czy dzieło. Potężna budowla. To też chyba podlegało pod to, coś się mi tak wydaje. Jakiś księciu tu mieszkał. Szkoda, że brama zamknięta. Podobają mi się te takie baszty. <laughs> E, elegancki. Tylko trzeba tu trochę kasy, żeby to dokończyć. Jeszcze chyba stare okiennice są. Tam fajny dach jest z takimi lupcikami. A jest i fosa. Kurczę, to zamek. Kurczę, cztery kolumny takie ma. Podoba mi się. Ciekawe. Nic tu nie pisze. Kompletnie. O, bociany zrobiły sobie gniazdo. A tam lochy zatopione. Pewno gdzieś tak dziewiętnasty wiek. Coś w tym stylu. Popękany nieźle. Szkody górnicze.
No i tutaj już muszę zakończyć dzieło, bo dalej nie ma wjazdu. Muszę wracać. Znalazłem wyłom w tym betonowym płocie. Jestem już na miejscu. Tam fajna brama jest. Sfilmuję ją, jak będę wyjeżdżał. Żegnaj zamek. A tu jest ta ładna brama, co mówiłem. Mam nadzieję, że się zmieszczę. No chyba. Jestem w miejscowości Wierzbiak. I takie coś po drodze. Przejeżdżałem przez tę miejscowość i takie coś zobaczyłem. Jakieś budowle. No i tam to właściwie zobaczyłem. Chyba się tam nie wejdzie. Ekstra to wygląda na środku, taka budowla. Tam jest gościu, się zapytam, co to jest za budynki czy coś, może będzie wiedział. Z tego wieku, a ta to jest, tu produkowano wino. Też właśnie z tego yy, samego okresu. Tylko niestety nie dbają o to. Upada wszystko. I no, kościoły stoją. Co tutaj jest? Aha, to mówi, że tutaj jakieś stodoły, wszystko to się zawala. Kurczę, to, to ładne te są. <laughs> Znaczy się, że tu samogon winny robili. Mieli to, to na środku tego jeziorka odnawiać, ale co roku odnawiają. A on co roku bardziej w ruinę popada. Każda zima to dodatkowe koszty. Tu winogrona leciały na dół, a na razie śmieci. No.
Już mówił, że tu kilka lat chcieli robić pomost. Mieli robić po pomost i zawsze coś wypadało. A to co się rozpada powoli. Zajrzę, co tu tutaj jest. O, kurde, taka fajna kopuła. O, butelek w każdym kącie. No nie mogę. Pijaki strętne. No. A tu ja stoję. Jestem przy, na parkingu przy zbiorniku wodnym Mściwój miejscowości. I zbiornik się tak nazywa. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Widzę, cały jest już skuty lodem. Zobaczymy. Nie wiem, co zobaczę. Śnieg jest. No i wiaterek zimny. Trzeba wyłączyć, bo bateria szybko przy mrozie się wykańcza. A to informacje dla kogoś, kto by chciał wiedzieć coś więcej. Gmina Mściwój. No. Rząd ławek. Pewno oglądają zachód słońca, bo już niedługo będzie. Tam jest wieża widokowa, ale nie idę tam, bo strasznie wieje, a nie chcę, żeby mnie za bardzo przywiało. Może zostanę tutaj na noc. Trzeba coś by może ugotować, udusić. To widzimy się w aucie. Jadąc od Korsirka, od Kuby, tutaj to jest ponad sto kilometrów. Po drodze miałem, już za Wrocławiem, miałem chyba sześć zamków. Wszystkie były ogrodzone, brak dostępu. I za bardzo nie było gdzie nawet się zatrzymać. W końcu przez przypadek ten ostatni zamek, co jest zamek, to chyba jedyny, już nie pamiętam. Nagrałem go i tą bramę wyjazdową. Tak, nie było co filmować. Jutro się y, będę brał do, y, zabierał do Bolków, Bolków. Tam jest jakiś zamek. Zobaczymy, co to będzie.
Czas na podsumowanie tego odcinka. Nie wiem, jaki on będzie długi, w każdym bądź razie to będzie odcinek drugi, który od A do Z yy, sam go zrobię. Zmontuję i prześlę na YouTube'a i wszystko tam poustawiam. Powinno się udać, a jak będzie, to wyjdzie w, jak w praniu. Szukania nie ma, zresztą widzieliśmy, widzieliście yy, plażę. Są zamarznięte, wody nie widać, także nie ma sensu nawet tam wjeżdżać. Takie, takie będzie jeżdżenie. Mam kilka ładnych yy, zamków, chcę zwiedzić. Oczywiście Czocha. No i tak się powoli do niego kieruję. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo niby jest minus jeden, dwa, ale wiatr swoje robi. Jest niedobrze już. Przy tych dziesięciu, piętnastu wiatru nie było, to było cieplej. Co poza tym? Poza tym wszystko jest ok. Siły wróciły, można nagrywać i jeździć dalej. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.